Dzisiaj pokażę Wam klucz nasadowy 1/2 cala z mechanizmem zapadkowym Niteo Tools. Dzięki niemu łatwiej i szybciej przykręcimy i odkręcimy różnego rodzaju śruby. W zestawie dostajemy klucz nasadowy, 18 nasadek oraz przedłużkę. Wszystkie elementy są rozmieszczone na dużym uchwycie do przenoszenia, dzięki temu mamy wygodny dostęp do każdej z nasadek. Grzechotka jest przeznaczona do pracy z dużym momentem obrotowym. Klucz posiada przełącznik kierunku obrotów prawo-lewo i pięciostopniowy skok grzechotki. Do tego mamy antypoślizgowy, ergonomiczny uchwyt z tworzywa termoplastycznego TRP i polipropylenu. W zestawie znajdziemy nasadki w rozmiarze od 9 do 17, od 19 do 24, później mamy nasadkę 27 i 32 mm. Są one wykonane z wytrzymałej stali chromowo-wanadowej oraz pokryte galwanicznie chromem, co dodatkowo zabezpiecza je przed korozją. Przedłużka o długości 12,5 cm również jest wykonana ze stali chromowo-wanadowej. Waga zestawu to 2,4 kg. Nasadki mają cienki rant, dzięki czemu sprawdziły się już przy dokręcaniu śrub w niektórych alufelgach, gdzie było mało miejsca i inne klucze nie mieściły się w otworze. Moim zdaniem ten klucz grzechotkowy to solidne narzędzie, które znacznie przyspiesza i ułatwia przykręcanie wszelkiego rodzaju śrub i nakrętek. Mogę go z czystym sumieniem polecić. Jeśli podobał Ci się film, kliknij pozytywną ocenę, subskrybuj i polecaj ten kanał. To nic nie kosztuje, a wpłynie na szybszy rozwój kanału i większą liczbę testów i recenzji.